Informacja dla uczestników, trzy minuty do pokazu.
To niemożliwe! Nie mam przy sobie najważniejszej palety cieni z całej kolekcji. Pewnie ją zgubiłam w tym pośpiechu, kiedy wychodziłyśmy. Będziemy chwilę przed czasem.
Spokojnie, Barbie. Sprawdzimy całą trasę.
Nie mamy na to czasu. I co ja teraz zrobię? Nie pomaluję się bez kosmetyków.
Spróbujemy zyskać na czasie. Malibu zdąży jeszcze wrócić i poszukać palety. Może odwróćmy uwagę jurorów.
Odwrócić ich uwagę? Mówisz? Tereso, masz dostęp do oświetlenia?
Tak, spróbuję dostać się do panelu sterowania i już.
Hej, Daisy, staniesz za konsolą D J-a?
Nie ma sprawy.
Besties, do dzieła!
Tak, tak jest!
Powinnam się martwić?
Zaczynamy.
Tak jest! I...
Na co jeszcze czekasz? Teraz masz szansę, leć!
O, racja!
Barbie?
Zia, to nie jest akurat dobry moment.
Jak chcesz. Tylko pomyślałam, że ci się przyda.
O, moja paleta cieni! Gdzie ją znalazłaś?
Chciałam z tobą porozmawiać o tym, co było, co mówiłam, o tym pryszczu. I chciałam cię przeprosić.
E, o.
Gdy ją zobaczyłam, uznałam, że ci się przyda i... Proszę.
Wow, dziękuję.
W każdym razie, przepraszam. Nie powinnam była mówić tego wszystkiego, źle się zachowałam.
Masz rację, ale wtedy też mnie zainspirowałaś.
Ja?
Stworzyłam tę paletę po tym, co powiedziałaś. Przypomniałaś mi, że kiedy naprawdę jesteś sobą, wtedy widać twoje piękno.
To super.
Dzięki, Zia. Przyjmuję twoje przeprosiny i naprawdę doceniam, że przyniosłaś mi tę paletę. A ty już się rozstawiłaś?
Nie, przez cały ten czas szukałam ciebie.
Chodź do mojego stanowiska. Przyda mi się twoja pomoc.
Poważnie? A gdzie twoje przyjaciółki?
Tak! <laughs> Dziękuję, dziękuję! <laughs> Skończyły mi się pomysły.
Zawsze powtarzam, że nowych przyjaciół nigdy dość. Idziemy!
Wybacz, jestem wykończona. Znalazłaś tę paletę?
Bestia ją przyniosła.
Pora wreszcie zacząć imprezę.
A teraz Barbie Roberts.
Piękna! O rety, te detale są niesamowite!
Wyglądasz ekstra!
Tak! Paleta Bądź Sobą jest świetna!
Wow, faktycznie jest wspaniała.
A pokaz makijażu marzeń i własną linię kosmetyków wygrywa... Barbie!
Barbie, gratuluję! Wiedziałam, że ci się. Jestem z ciebie dumna.
Będę miała własną linię kosmetyków. Moje marzenie się spełniło.